Cześć! Z tej strony Abakus Brick, a dzisiaj pokażę Wam moje zakupy na przestrzeni tego miesiąca. Zapraszam do oglądania. Z początkiem tego odcinka zaczynamy nową serię na kanale, czyli LEGO Haul. Pierwszy odcinek z tej serii pojawił się już w maju, wraz z moim haulem z Warszawy. W owych odcinkach będę pokazywał Wam moje comiesięczne zakupy związane z klockami LEGO. Oczywiście taką samą serię prowadzi Klockowy Kacper oraz po prostu Klocki, tylko pod inną nazwą. Oczywiście pozdrawiam Was chłopaki z tego miejsca. No i co? Bez zbędnego przedłużania przejdźmy do odcinka. Pierwszym przedmiotem jest zestaw z serii LEGO Ninjago o numerze katalogowym siedem zero sześć cztery osiem Zane Dragon Master. Sprowadził go dla mnie Klockowy Kacper, za co bardzo mu dziękuję. Dałem za niego dwadzieścia dwa pięćdziesiąt. Z tego co pamiętam, on chyba jest z jakiegoś sklepu w Bolonii. Jeżeli się mylę, to Kacper, możesz mnie poprawić w komentarzach. Ogólnie powiem Wam, fajny zestaw. Trochę widać ślady, jak sobie tak leżał przez parę lat. W sumie chyba trzy. Przejdźmy do kolejnego przedmiotu. A teraz przejdźmy do nieco starszego zestawu z serii LEGO Chima o numerze katalogowym siedem zero dwa trzy dwa Plemię Tygrysów Szablozębnych. Cena katalogowa zestawu czterdzieści cztery złote i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Zestaw ten został sprowadzony mi przez Wojtka Ninja. Odwiedził on sklep w Chrzanowie, taki, w którym są starsze zestawy, takie unikatowe. No i ja oczywiście skusiłem się na ten zestawik, ponieważ mam dwa inne, takie z niedźwiedziami oraz krokodylami. Mam teraz te z tygrysami szablozębnymi. No i będzie mi brakować tylko tego z lwami. Przejdźmy do kolejnego przedmiotu. Co, przejdźmy sobie do pierwszej paczuszki w tym odcinku. Jest to paczka z Vinted. Zamazałem tam jakieś niepotrzebne dane. No i co? Spróbuję się tu dostać jakoś. Oczywiście mam przygotowany swój taki mini tapeciak. Jakoś może nie będzie potrzebny. Hmm. Dobra. Spróbuję może w taki sposób. Albo wiecie co? Ja sobie to otworzę poza kadrem i pokażę Wam, co tu mam. Dobrze, udało mi się przedostać jakoś przez tą dużą warstwę taśmy klejącej. No i co? Wyciągnę swój zestaw. Jeszcze sprawdzę, czy wszystko wyjąłem. Tak, wszystko.
Mam tu kolejny zestaw Dragon Master. Tym razem mam Kaja o numerze katalogowym siedem zero sześć cztery siedem. Jest trochę to pudełko zgniecione, w takim nie za dobrym stanie, ale pomyślałem sobie, dobra, mam te dwa już Dragon Mastery, no to była fajna okazja, dwadzieścia pięć złotych. Oczywiście ja zaproponowałem cenę dwadzieścia dwa pięćdziesiąt. Sprzedawca się zgodził. No i wziąłem ten zestaw. Jeszcze tylko brakuje mi Cole'a i Jaya i chyba spróbuję ich zdobyć, aby mieć po prostu wszystkie te Dragon Mastery. Naprawdę, ten zestaw bardzo mi się podoba. Oczywiście jestem fanem Kaja, więc kolejny Kai do kolekcji. I co? Przejdźmy do kolejnych paczek. Przejdźmy już do kolejnej paczki. Jest ona oczywiście z Vinted. Paczka była zapakowana w folię, y, chroniącą. Oczywiście uchroniła to nasze pudełko. Nie mogłem się oprzeć temu zestawowi. E, zaraz zobaczycie, jaki to jest oczywiście. Była w sumie dobra okazja na niego. pięćdziesiąt pięć złotych. Oczywiście używka, ale pomyślałem, że się skuszę. I ja oczywiście zaproponowałem cenę pięćdziesiąt złotych. Oczywiście sprzedawca się zgodził. Już nacinam ostatnią tasiemkę i już mogę otwierać paczkę. O, miłe zaskoczenie, bo sprzedawca w ogłoszeniu nie miał napisane, że ma pudełko do tego zestawu. No jest to bardzo miłe zaskoczenie i oczywiście idzie to na plus tego sprzedawcy. Widać wszystko bardzo ładnie zabezpieczone. Wezmę sobie to pudełko na bok. No i jest, mam ten zestaw. Jest to zestaw Kai Fighter o numerze katalogowym siedem zero siedem dwa jeden. Jest to zestaw z trzeciego sezonu Lego Ninjago, reaktywacja. Oczywiście mamy tu pojazd Kaja. Jest jeszcze ta nowsza wersja Legacy, którą oczywiście posiadam i zastanawiam się nad taką łączoną recenzją tych zestawów. Oczywiście no jest tu trochę zgniecione to pudełko, ale tak czy siak idzie to na plus, bo jest to pudełko. Bardzo dziękuję temu sprzedawcy za tak dobrze wykonaną transakcję. Mi się ten zestaw podoba i w głównej mierze kupiłem go dla figurki Kryptora. Kolejna paczka jest nieco mniejsza. Oczywiście też jest z Vinted. No i co, otworzę już ją sobie. Jest to bodajże już ostatnia paczka z Vinted w tym odcinku.
Przeglądałem sobie Vinted i znalazłem bardzo ciekawą ofertę na figurkę Skylar. Widzę, tutaj jest rozłożona, niestety nie zapakowana w żaden woreczek strunowy. Sprawdzę sobie, czy już wszystko wyjąłem. Tak. W sumie złożę sobie tą figurkę na nagraniu. Oczywiście mamy kolczugę, czy jakoś tak. Główka. No i maska. Tak się prezentuje ta figurka. Bardzo fajna. Zakupiłem ją za cenę piętnastu złotych i myślę, że warta była swojej ceny. Przejdźmy do kolejnej paczki. Ostatnio zrobiłem sobie zamówienie z Empika. Zamówiłem tu sobie kolejny zestaw, oczywiście z serii Ninjago. Zaraz Wam pokażę jaki. Ja już sobie wezmę mój nożyk i zacznę nacinać taśmę. Niestety tam niektórych części nie będziecie widzieli, bo mój kadr po prostu tego nie ujmuje. Oczywiście zestaw kosztował mnie sto sześćdziesiąt trzy złote i czterdzieści groszy. Ja wykorzystałem sobie kod rabatowy, który miałem na pięćdziesiąt złotych i bodajże kosztował mnie ten zestaw wtedy sto trzynaście złotych i czterdzieści groszy. Już naciąłem ostatnie tasiemki, a jeszcze gdzieś tam po boku. O, już mam. Dobra, muszę tutaj manewrować tym pudełkiem. No i jak już widzicie, jest to zestaw, już wiadomo jaki. Ja sobie odłożę ten karton na bok i zaraz do Was wracam. Tak prezentuje się pudełko tego zestawu. Jest to zestaw o numerze katalogowym siedem jeden siedem pięć trzy Fire Dragon Attack, na polski Atak Smoka Ognia. No i po prostu powiedziałem sobie, że muszę mieć ten zestaw, kiedy pierwszy raz pojawiły się zdjęcia tego zestawu. No ten smok jest po prostu według mnie wspaniały. Te skrzydła, ta główka, nóżki bardzo ładnie wykonane. No i też kolejnym y, oczywiście powodem do zakupu tego zestawu jest figurka złotej Nii, bo jest to zestaw kolejny tych z nowości, zestaw rocznicowy. Oczywiście Lego Ninjago Legacy. Jeszcze pokażę Wam, jak prezentuje się pudełko z tyłu.
Tak się ono prezentuje. Mamy tutaj jakieś funkcje zabawowe. Oczywiście tutaj Colt O sześć Golden Ninja oraz jakieś sceny z serialu. Już nie mogę się doczekać, kiedy złożę ten zestaw. Przejdźmy do kolejnych paczek. Przechodzimy już do ostatniej paczki w tym miesiącu. Nie jest to jakieś moje zamówienie gdzieś na przykład z Allegro czy coś, nic nie zamawiałem. Jest to paczka z trade'u między mną a pewnym instagramerem Brixsu. Brixsu zaproponował mi kolejną wymianę. Możecie, niektórzy, którzy byli na live'ie u mnie, możecie go pamiętać, jak otwieraliśmy paczkę od niego z trade'a. No i co? Ja już biorę swój tapeciak i sobie otworzę tą paczuszkę. Wymieniliśmy się tak paroma figurkami, a zaraz zobaczycie, jaki ja zdobyłem. No, kto obserwuje Brixsu, ten pewnie wie, jakie on otrzymał figurki ode mnie. No i co? Otwieram sobie tą paczkę. Zobaczymy, jak to mi pójdzie. Dobra, tu już nacięliśmy. No tu coś nie chcę złapać. O, już, już jest prawie. Dobra. O, i chyba już mogę otworzyć paczkę. No, co jest? Dobra. Dobra, mam to. Otwieramy. Ło. Tu jakiś <laughs> karton odpadł. Chyba taki karton zabezpieczający. Jakiś papier, jak taki... Chyba to jest z jakiejś taśmy, po taśmie klejącej, coś takiego. No jest pierwsza figurka. Jest to figurka Shakti z gry Star Wars The Force Unleashed. Mm, tak się ona prezentuje. Jest oczywiście w takim fajnym opakowaniu. E, oczywiście e, hashtag F S T Customs Awesome Minifigure Building for You. No i jest Shakti. Tutaj z tyłu mamy jakieś informacje. Oczywiście mają oni Instagrama, Facebooka oraz Twittera. Zaproponował mi tą figurkę Brixsu, no to pomyślałem, że wezmę, spodobała mi się. Dobra, przejdziemy do kolejnych. Znów jakiś, jakieś zwiki papierku. Tutaj znów jakieś zabezpieczenia. No i są figureczki.
Ja sobie to wszystko wyjmę i zaraz do Was wracam. Wszystkie te paprocie, jakieś zabezpieczenia, pudełko odłożyłem sobie na bok i możemy przejść do woreczka strunowego z figurkami. Ach, bardzo dużo jest tych figurek. No i jest kolejny custom. Jest to klon, niestety nie pamiętam jego nazwy. Brixu też mi go zaproponował. No pomyślałem, skuszę się. Nie, przynajmniej dwa customy w kolekcji. Kolejną figurką jest żołnierz y, najwyższego porządku. Prawdopodobnie jest on tutaj w ośmiu sztukach. Taki sam klon do armii będzie żołnierzy najwyższego porządku. Następną figurką jest Savage Opress. Tak się on prezentuje. Chyba ma złe nóżki, tak mi się wydaje, bo on miał chyba całe czarne. No nie wiem, ale naprawdę bardzo ładnie się prezentuje. No i mam już dwóch braci, Dartha Maula i wreszcie Savage Opressa. Kolejna figurka, a jest to Asajj Ventress. Kolejna figurka to jest Anakin Skywalker z drugiego epizodu Gwiezdnych Wojen. Tak się prezentuje z przodu, tak z tyłu. Kolejna figurka to Scarif Trooper. Kolejna figurka to Padme Amidala, Kanan Jarrus. Kolejne dwie figurki to szturmowiec z serialu Rebelianci. No i Snowtrooper zestawu cztery plus. Ustawiłem tutaj w miarę równo siedem żołnierzy najwyższego porządku. Jest jeszcze tu po boku jeden, czyli ośmiu. No i jeszcze dwadzieścia sześć sztuk droidów klasy B jeden. Tak się prezentują wszystkie figurki razem. Ja bardzo Ci dziękuję, Brixu, za tą wymianę. No i co, ja sobie już przejdę do podsumowania. Podsumowując, zakupy z tego miesiąca uważam za bardzo udane. Udało mi się kupić dużo unikatowych setów z Ninjago, jakichś mizbów, nawet trochę nowości i zdobyć bardzo ciekawe figurki do kolekcji. Mam nadzieję, że ten odcinek się spodobał. To już byłoby na tyle. Widzimy się w kolejnych odcinkach. No i cześć!